Hej, cześć, witajcie moje mordeczki, z tej strony ProGamer, a to kolejny odcinek z Brawl Stars. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie trzy big boxy. Ze mną dzisiaj jest Agent Skórek. Przywitaj się. I yy, Rexych. Dobra. Yy, mu- jak widzicie, do trzech big boxów brakuje nam jeszcze dwu, yy, trzydziestu, no coś koło tego, trzydziestu yy, żetonów, więc zagramy sobie też gierki między tym. Yy, dobra, to nie wiem, Agent Skórek, weź sobie, yy, jaka to jest mapa? Weź sobie może B, a Rexych tanka byś musiał zabrać. Tu jest ze mną jeszcze w ogóle mój brat, więc X D. Yy, no spoko, no to grajmy. O nie, gramy na Pamkę, na Daryla i na Dynamike'a. Mhm. Uwaga, uwaga, uwaga. Nie, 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 Dyna, Dyna, Dynamike. Boże, o nie. Dobra, pierwsza bramka. <laughs> Ich, do nich. Chyba tego... O nie, laga mam. Laga mózgu mam. Help me, laga mam. Laga mam. O nie. Dobra, dobra, już od, odciąłem się. No i no to fa, fa, fa w ogóle widzowie widzicie, jest ogólnie fa, e, fajn, fajne rozpoczęcie odcinka. Pozdro. To y, dobra, to ty se Agent Skórek weź Pam, a Rex coś innego. Byś mógł se Jackie zabrać, o, byś podjeżdżał. A może Tika. Jak będziecie jakie dziwne głosy w tle słyszeć, to jest mój brat. Dobra, spamię od razu pompkami. Ha, ja za chwilę. <laughs> Dobra.
Uj. Nie, dobra. Myk, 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 myk. Giniesz mi. Tik, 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 tik. I to mi. W ogóle widzieliście, to moja głowa bokiem szła. O kurde, nie. Laga mam. Klikam randomowo. Aha. To fajnie. Czekajcie, zrobię krótkie cięcie. Widzimy się po przerwie. Dobra, ja już jestem po krótkiej przerwie. Musiałem zrobić przerwę, bo mi internet wywaliło. Więc już wchodzimy do gierki. O nie, jaki team. Takie propsy? Dobra. O nie! No przestańcie, no dzieci. Nie bijcie mnie. Mi średnio. Do tych przeciwników. Dobra, już lecę tutaj teraz. Myk. Leci głowa ma. Czemu? Czemu? Aha, ja myślę, że mo-, mój ult. Nie. Winek, easy peasy. Help me. No ja na razie nie. Ale głowę wypuszczam. I idę po drugiego, po kolejnego gola. Dobra, easy. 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 W ogóle pamiętajcie o zostawieniu, e, łapki w górę dla, e, agenta Skórka i dla Reksycha. No i teraz już mamy te trzy skrzynki, więc je otwieramy. Nic. Nic. I teraz nic. Z trzech skrzynek nic. Nic. Były trzy skrzynki, już ich nie ma.
Ale ulepszamy sobie kiełkę. Kiełka sobie ulepszymy. Żeby nie było, pogramy sobie jeszcze w tym odcinku, powykonujemy sobie zadania. W ogóle coś piszą tu na czacie? Szkoda, aha, no to fajnie. No big boxy. Skórek. <clears throat> Mogli tego. Ja nie wierzę, ni, trzy skrzynki, mógł chociażby mógł gadżet albo Star Power lecieć. Trzy big boxy. To były. To były big boxy i nic, i gówno znowu po raz kolejny. E, e, help. Help me, please. Gi- Myk, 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 myk. Ale by, ale te kombosy by ta Bibi robiła. Tym balonikiem swoim. Weź ich bij tak mocniej. Ktoś tam. Weź jej obijaj. Pomóż. No, wysadzi w powietrze za chwilę Rexycha. No i już chyba to, no, zrobili to. O! Byłem na... No. Tak się, tak się kończy, tak się kończy, jak gram z, z nie, nie gram z randomami. Już widzieliście, już nie... Ja, ej. I, easy, easy lows, easy lows, tak się, tak się to zwie. O nie, już jest balonik. Koniec. Hej, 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 hej! O kurde, wysadzili nas wszystkie powietrze. E, czekajcie, teraz zrobię krótkie cięcie. Dobra, jesteśmy już po krótkiej przerwie. E, niestety agent Skórek musiał iść już, więc do nas dołączył Kacpero jedenaście. Napisz coś na czacie. Przywitaj się na czacie. No, Kacpero.
Dobra, nie patrzymy, bo YouTube zdejmie. X D. Ja, ja nie chciał. Dobra, YouTube nam to zdejmie. Albo mnie zbanuje. Mo mo mogliśmy zagrać bez tego. Mogliśmy zagrać bez... Yy, bez Kaspera, ale... No spoko. Widzicie, nie umie się chłopak zachować. Dobra, ten... Ten odcinek to jest cringe. Ten odcinek to jest cringe. Dobra, pierwszy gol. Dobrze, że wy widzowie nie słyszycie, co oni gadają. Najgorsze jest to, że nie mam te, nie mam, nie mam tego. Nie mam yy, ski, znaczy skilla to mam, ale nie mam gadżeta do nich. Dobra, pod, podaj koala. Reksychu, lecem. Krzychu! Reksychu, dobra, masz. Jednak się, jednak nie. Rrrr.
Ho, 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 ho! Rzeczywiście! Rzeczywiście! Ale wrazem ten żart! Dobra. To będzie na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, mistrzowa z dzwoneczkiem. Ale klejnoty nie istnieją. Elo, zostawcie, zostawcie w ogóle łap, łapkę i suba dla tego, dla Reksycha i dla Kaspera. To było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. Porad kolejny. Elo!